Witam miłośników gramatyki niemieckiej. Dziś Fehlerjäger temat niezwykle przydatny i interesujący. Przeczenia. Wiecie doskonale, o czym mówię. Nicht czy kein? Oto wasz częsty dylemat. Problem dotyczy analizy całego zdania, gdyż to tu właśnie stosujecie oba przeczenia. Dla przykładu najpierw proste zdanie twierdzące. Thomas lernt. Thomas się uczy. Chcąc zaprzeczyć czasownik i wyrazić, że Thomas się nie uczy, użyję nicht. Moje zdanie wygląda następująco. Thomas lernt nicht. Thomas się nie uczy. Jedyne, co musicie zapamiętać, to fakt, że przeczenie nicht neguje czasownik i w tym przypadku stoi zaraz po nim. Przeczenie nicht przyda Wam się również, gdy będziecie chcieli zaprzeczyć przysłówki lub przymiotniki. Zobaczmy, jak to działa. Oto przykład. Der Bus ist schnell. Autobus jest szybki. Chcąc zaprzeczyć kluczową tu informację, że autobus nie jest szybki, użyję nicht, stawiając je przed przymiotnikiem. Zdanie moje brzmi: Der Bus ist nicht schnell. To samo dotyczy zaimków dzierżawczych. Chcąc powiedzieć, to nie jest moje auto, użyjecie nicht przed zaimkiem. Das ist nicht mein Auto. Przeczenie nicht już za nami. Wiemy, co neguje i jak zmienia szyk zdania. Czas więc na kein i keine. Najważniejsza kwestia: kein służy do negacji rzeczowników, bo pozostałe części mowy zaprzecza, jak mówiłam, nicht. Zanim pokażę, w jak prosty sposób zaprzeczycie rzeczownik, przypomnę Wam odmianę rodzajnika, z którym już dawno zdążyliście się zaprzyjaźnić. Każdy rzeczownik określony jest rodzajnikiem. Spójrzcie właśnie na tabelkę i na mianownik. Rzeczownikowi rodzaju męskiego i nijakiego odpowiada rodzajnik nieokreślony ein, rodzajowi żeńskiemu eine. Pamiętacie na pewno proste zdania typu das ist ein Kind, to jest dziecko. Teraz jednak chcecie przejść do przeczeń. Jak więc zaprzeczyć ten sam rzeczownik? Nic prostszego. Znając rodzaj danego rzeczownika, mogę stworzyć przeczenie, dopisując k przed rodzajnikiem nieokreślonym.
Wróćmy więc do zdania o dziecku. Zastosujemy to, o czym przed chwilą powiedziałam. Das ist kein Kind. To nie jest dziecko. Widzę dorosłego mężczyznę. Analogicznie, znając odmianę rzeczownika przez przypadki, stworzycie podobne negacje. Dla przykładu zdanie Ich habe einen Bruder. Mam brata. Rzeczownik z rodzajnikiem nieokreślonym, odmieniony w akuzatywie, odpowiada na pytanie kogo co. Chcąc powiedzieć, że nie mam brata, utworzę prostą konstrukcję Ich habe keinen Bruder. Jak widać, przeczenie kein zastąpiło rodzajnik, stoi więc oczywiście przed rzeczownikiem. Pamiętajcie zatem o rodzajnikach, bo to od nich zaczyna się cała zabawa. Kończąc dzisiejsze potyczki z rodzajnikiem, żegnam się z Wami ciepło i macht euch keine Sorgen, das ist nicht schwierig.